Siemano moi drodzy, dzisiaj rano odwiedził mnie kurier i przywiózł mi prezencik od Pixie Cosmetics. Wrzuciłam Wam zdjęcie na Instagrama i na Facebooka i huu, mamuniu, tylu rozentuzjazmowanych kobiet w jednym miejscu to już dawno nie było, więc postanowiłam, że się wstrzymam i nie pobiegnę od razu do łazienki, w ciągu dziesięciu sekund nie nałożę tego wszystkiego na twarz, tylko się wstrzymam do wieczora, aż skończę pracę, czyli teraz dwudziesta trzecia trzydzieści osiem i nagram dla Was chat make-up. Bardzo dawno też takiego filmu nie było i pomyślałam, że właśnie skoro już mam te nowości, to, to pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Ja żadnego z tych produktów jeszcze nie używałam. Kiedyś, bardzo, bardzo dawno, jeszcze zanim, jeszcze zanim były te metamorfozy w Pixie Cosmetics, jak oni mieli takie um, zwykłe drewniane pędzelki, z, wiecie, z bambusową rączką i z napisem Pixie, o matko, to już było bardzo dawno temu, to ja miałam od nich próbki podkładów, bodajże, nie pamiętam, czy je kupiłam, czy gdzieś dostałam, w każdym razie e, ja mam nawet film nagrany z tym produktem i on się chyba nazywał Aplikacja podkładu mineralnego albo coś takiego. Ja jestem na takim fioletowym tle i tak koszmarnie oświetlona, że moja twarz wygląda jak żółta piłka. To tak, to to jest właśnie ten film. O matko, to było lata temu już naprawdę. I potem nie mogłam znaleźć u nich odcienia, który by mi pasował, bo wszystkie były zbyt żółte. Potem były jakieś zmiany, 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 zmiany i teraz ostatnio rozmawiałam z Milką Giemzą, pozdrawiam Cię kochana, i ona mówiła, że dla niej to są właśnie te rewelacyjne minerały, te, które się u niej idealnie sprawdzają i ona naprawdę bardzo poleca i mówię, mm, okej, zobaczmy jeszcze raz, co tam słychać ciekawego. Mam sporo produktów, więc przejdę od razu do aplikacji i w międzyczasie będziemy sobie gadać. Na buzi mam dzisiaj tylko ym, brwi z tymi pomadami z Inglota, co zwykle. Wytuszowałam rzęsy, bo byłam dzisiaj cały dzień przy komputerze i nie jestem w stanie rozcierać cieni, bo mam oczy zbyt wrażliwe na to. I na ustach mam chyba tylko balsam z Resibo. Dobra, no to co? Jedziemy z podkładem. Ale najpierw zepnę włosy, bo zaczynają doprowadzać mnie do szału pomału, kiedy są rozpuszczone. Zaczniemy od korektora pod oczy, bo na ten moment to jest rzecz, która jest mi <laughs> najbardziej potrzebna. Ja mam cztery kolory. Ten produkt nazywa się Reviving Under Eye Concealer i one mają, aha, one mają zarówno cyferki, jak i nazwy. Mamy tutaj zero zero Creme Brulee, zero jeden Vanilla Cream, zero dwa Sweet Almond i zero trzy Caramel Cream. Tak w opakowaniu nie widzę specjalnie ogromnego rozstrzału pomiędzy tymi kolorami, więc zrobię swatcha i zobaczymy, jak to wygląda. No jednak różnica jest całkiem spora pomiędzy nimi, one po prostu w opakowaniu wyglądały tak niepozornie. Ja oczywiście zacznę od tego najciemniejszego, ewentualnie będę rozjaśniać jakimś jaśniejszym. Nabiorę trochę tego korektora, nie wiem za bardzo ile, więc będę musiała tutaj na raty to robić, na taki pędzelek, który nazywa się D dwadzieścia jeden i spróbuję cienką warstwę rozprowadzić pod oczami. Dołożę jeszcze odrobinkę tego jaśniejszego, tego zero dwa Sweet Almond. Właściwie tylko tak w samym załamaniu, żeby troszeczkę rozjaśnić. I jest dokładnie tak, jak mnie ostrzegaliście na Instagramie i na Facebooku, że on jest bardzo nawilżający, ale też dosyć mocno się przemieszcza.
Więc warto go przypudrować. Ja mam tutaj puder też z Pixie. On się nazywa Mega Matte Kapok trzy Powder. Ja nie jestem jakimś specjalnym zwolennikiem używania matujących produktów pod oczami, ale dzisiaj spróbujemy, raz nie zawsze. Pędzelek wytarłam w chusteczkę i nabrałam niewielką ilość pudru. Z takich spostrzeżeń na szybko mogę powiedzieć, że kolor jest spoko. Ta konsystencja mi odpowiada, bo jest nawilżająca. Jeżeli macie bardzo tłustą skórę pod oczami, to podejrzewam, że Wam nie będzie pasowała. Jeżeli macie suchą, to w drugą stronę, to będziecie zachwyceni. Trzeba od razu przypudrować, bo rzeczywiście jak się zostawi go na chwilę, to on wchodzi w zmarszczki. I co jeszcze? Jeśli chodzi o krycie, to jest takie, powiedziałabym, pośrednie. Nie jest to pełne krycie, nie wiem, czy się da zbudować, bo dopiero nałożyłam go po raz pierwszy i mam go na, nie wiem, dwadzieścia pięć sekund może na twarzy. Ale nie jest to też tak, że on nie zakrywa nic, więc jest taki pośrodku. Jeszcze go poużywam i Wam dam znać. Jak znam życie, to ten odcinek dopiero zobaczycie za jakieś dwa albo trzy tygodnie, to jak będę miała jakieś większe spostrzeżenia, napiszę Wam na dole w opisie filmu albo na blogu. Przechodzimy do podkładu. Oni mają dwie formuły podkładów. Ja wybrałam taką, która nazywa się Minerals Love Botanicals. Ja wybrałam kolor Sugar Cookie w oparciu o próbki, które dostałam na spotkaniu blogerek w ubiegłym roku w Zabrzu. Pozdrawiam całą ekipę z Zabrza. Tak jak mówię, wybrałam tą formułę Botanicals, bo, bo właśnie taką miałam próbkę i wydawało mi się, że będzie w porządku. Na twarzy mam tylko esencję i będę nakładać ten podkład na sucho. Zobaczymy, jak on się będzie sprawował. W razie czego przyniosłam sobie tonik, żeby nakładać na mokro. No przyjacielu, mam nadzieję, że zdołasz pokonać moje tutaj liczne objawy stresu, które się ostatnio często pojawiają na twarzy. Trochę się bałam tutaj o tą okolicę, gdzie był korektor, że będzie mi się jakieś ciasto robiło albo ważyło, ale jak korektor był przypudrowany, to jest spoko, ładnie mi się tu roztarło, nie mam żadnych granic. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie aplikacji minerałów, to ja nagrałam kolosalne, trzy kolosalne odcinki na ten temat. Zostawię Wam linki na dole, także zanim zadacie pytanie, zajrzyjcie sobie tam, bo pewnie już odpowiedziałam na nie. Wykończenie jest bardzo ładne. Na twarzy wygląda na taki trochę satynowy. Ja postaram się głowę poodwracać, może będziecie widzieć, że on, on trochę się błyszczy. Nie jest tak, że on jest błyszczący jako, nie wiem, no nie ma tam żadnych drobinek, tylko po prostu jest takie satynowe wykończenie na twarzy. Podoba mi się bardzo, bo jest taki świeży wygląd. Zobaczymy dalej, czy będę musiała go pudrować, czy nie. Na razie się wstrzymam. Jeśli chodzi o zakrywanie, to zakrył dosyć mocno. Tutaj jakieś ze dwie zmiany są takie, które mogłabym potraktować korektorem, gdyby mi zależało, ale mi nie zależy, więc zostaje tak, jak jest. Mam dwa róże. Jeden nazywa się Sensual Peach, a drugi nazywa się Sweet Melon. Mają bardzo ciekawe opakowania, bo y, odkręca się maleńką zakrętkę i to wygląda trochę jak solniczka, więc będę mogła niewielką ilość wysypać. Myślę, że dzisiaj strzelimy w Sweet Melon i spróbuję go nałożyć pędzelkiem kabuki. Wow! O laska, chyba przesadziłaś. Hmm. Dobra, więc róże są bardzo napigmentowane. O rany. Czekajcie, poskromimy trochę tą sytuację.
Mam dwa rozświetlacze, jeden ciemniejszy, cieplejszy i drugi jaśniejszy, chłodniejszy. Ten ciemniejszy nazywa się Sunkissed Beauty, a ten jaśniejszy nazywa się Moonkissed Beauty. Spróbuję użyć samego czubka tego pędzla kabuki i nałożyć na kości policzkowe ten produkt. Mam nadzieję, że nie przesadzę tym razem, bo <laughs> z różem trochę pojechałam. Ten efekt jest mega, mega delikatny. Jak lubicie taki make-up, no make-up, to myślę, że Wam się spodoba. Albo jak macie super suchą skórę i chcecie przypudrować sobie całą buzię, to myślę, że szybciej w tą stronę. Ja lubię takie na maksa świecące. Wyczytałam u nich na stronie, że można tego używać na mokro i wtedy daje mocniejszy efekt, więc mam jeszcze trochę i spryskam go po prostu swoim domowym tonikiem i zobaczymy. Trochę wzmocniło ten efekt, ale to jest nadal takie rozświetlenie, takie bardzo delikatne, taka wiecie, zdrowa skóra, nie, że masz rozświetlacz, tylko że jest taka zdrowa skóra. Ładnie to wygląda, po prostu nie jest to coś, po co ja zazwyczaj sięgam. Dałam sobie jeszcze dwadzieścia trzydzieści minut, wypiłam herbatę, dołożyłam sobie pomadkę, żeby ten podkład mi osiadł na twarzy. Nadal wygląda ładnie. Teraz jak patrzę tutaj w monitor, to widzę, że muszę trochę przypudrować czoło, ale normalny żaden człowiek nie siedzi przy gigantycznych dwóch lampach przed twarzą, więc normalnie jak patrzę tutaj w lusterko, jak przed chwilą patrzyłam w łazience na dole, to nie pudrowałabym go w ogóle, bo wygląda bardzo naturalnie, ale tutaj zobaczymy, jak ten puder sobie poradzi w takich warunkach nagraniowych, że tak to nazwę. Ja nie ściągam tego błysku przy pomocy żadnych bibułek, bo to nie jest tak, że moja skóra jest tłusta, że gdzieś mi się coś tam przebija spod spodu, tylko po prostu to wykończenie tak odbija światło tutaj u mnie w studio, że wygląda, jakbym się na maksa świeciła. Jeszcze tak sobie pomyślałam, że jakieś podsumowanko pewnie by się przydało na koniec. Jeśli chodzi o te korektory, tak jak mówię, to nie jest pełne krycie, to jest takie średnie krycie. Poużywam go dłużej i jeszcze postaram się nałożyć go parę razy na mamę, gdzieś na jakąś starszą koleżankę, żeby zobaczyć, jak on tam przy dojrzałej cerze będzie się sprawdzał i dam Wam znać. Jak na pierwszy raz podkład mi się bardzo podoba, bo daje takie właśnie to satynowe wykończenie, taki lekki blask na skórze, nie ma kompletnego płaskiego matu. Wiem, że nie wszyscy lubią taki efekt, ale ja akurat go uwielbiam i myślę, że gdybym chodziła tak normalnie, nie przyszłabym tutaj do studia, to w ogóle bym tego nie pudrowała. Ten puder rozświetlający to tak jak widzicie jest bardzo, bardzo naturalny, daje takie mega delikatne wykończenie, myślę, że moja siostra się w nim zakocha. Puder matujący, no matuje tak jak widzieliście i nie mam po nim takiego poczucia ściągnięcia, bo po niektórych pudrach, na przykład po pudrach H D, czasami tak jest, że ja normalnie mam poczucie ściągnięcia pod oczami. E, tutaj i pod oczami na twarzy go mam przez jakieś czterdzieści pięć minut i na razie jest spoko. Też Wam napiszę na dole w, albo w opisie, albo gdzieś tam na blogu, jak dłużej go poużywam, jakie jest moje zdanie. Wszystkie pędzelki są super, nie mam do nich żadnych uwag. Róż mi się bardzo podoba, zarówno kolor, jak i wykończenie są spoko. Mam tu jeszcze kilka próbek innych kolorów, więc jeszcze też poużywam i prawdopodobnie moja kolekcja się trochę powiększy. Ogólne wrażenie jest bardzo dobre, jestem zadowolona z tego, jak moja buzia wygląda. Tak jak mówię, więcej ponoszę, to Wam dopiero dam jakieś konkretne informacje tak po czasie, bo wiecie, ze mną to tak nie ma, że jest recenzja po dwóch dniach używania. I teraz tak sobie myślę, skoro mam ten drugi rozświetlacz, ten jaśniejszy, Moonkissed Beauty, który na bank będzie dla mnie za jasny, a jakaś bladolica panna z pewnością byłaby z niego bardzo zadowolona, I mam jeszcze taki zestaw od Pixie tutaj w tym kartoniku. Jest taka malutka kuleczka i próbki podkładów. I motyw jest taki, że możecie sobie albo przesypać i wymieszać, zrobić swój kolor w tym opakowaniu, albo to może być po prostu opakowanie podróżne. Poza tymi dwiema saszetkami z podkładem, który jest w zestawie, bo tam, jest, tam są ciemne kolory, tam są moje odcienie, to mam też cały zestaw próbek wszystkich kolorów z Pixie i są też tutaj bardzo, bardzo, bardzo jasne i żółte i tak dalej, i tak dalej. I tak sobie pomyślałam, że zrobię Wam takie spontaniczne rozdanie, moi drodzy. Jedna osoba wygra ten puder rozświetlający, a druga osoba wygra ten zestaw próbek i tamto właśnie pudełeczko z podkładem. Jeszcze nie mam pojęcia, jak ten konkurs będzie przebiegał, bo wpadłam na niego właśnie jakieś dziesięć sekund temu, ale wy-, wymyślę jakieś tam rzeczy i rozkminię jeszcze, gdzie to będzie miało miejsce. Także zapraszam Was na dół do opisu filmu, tam będzie wszystko wyjaśnione, co zrobić, żeby wziąć udział w tym rozdaniu. I później ja wezmę Wasze adresy i wyślę do Was te paczuszki. I to byłoby na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie mi koniecznie łapkę w górę. Jeśli używaliście któryś z tych produktów albo jakiś konkretny kolor, możecie polecić, na przykład różu mi, <laughs> albo po prostu macie jakieś doświadczenia, to proszę zostawcie w komentarzu, tam się zawsze możemy podzielić, pogadać i na pewno na tym ktoś skorzysta. Teraz ściskam Was wszystkich gorąco i do zobaczenia następnym razem. Na razie!